Czekaj, bo drugi telefon, kurwa. Halo.
Dzień dobry, kurator zawodowy z tej strony.
A dzień dobry pani.
E, czy z panem Łukaszem Sztando?
Tak, dokładnie.
E, Panie Łukaszu, ja dzwonię do pana, ponieważ e, no, na razie nie wiem, czy pan wie, że C K I S jest zamknięty i nie można odrabiać tych godzin.
No wiem, wiem, wiem.
Mhm.
Wiem, sprawdzałem, ja tam często przychodzę i sprawdzam.
No, cieszy mnie to bardzo. No, trzeba tego pilnować, ponieważ e, no, trzeba tę pracę wykonać, bo jednak tych godzin pan ma sporo do wykonania.
Pysa. Jeden złoty. Łukasz nie ma czasu, za dwie minuty widzę ciebie u mnie w łóżku ze stojacym komarem na
To jest półtora roku.
No.
stopce.
Ale no nie wiem, czy w grudniu się otworzył.
Albo jesteś chłop, albo siedź sobie przed tym komputerem.
Na pewno od stycznia, ale tak w grudniu trzeba by pilnować. Ja jeszcze nie mam informacji dokładnych, ale jak tylko coś będę wiedziała, to napiszę panu es em es a.
Jestem worka w chuj i ruchać mi się chce też w chuj. Łukasz, dawaj.
Ale w każdym razie no trzeba się tym interesować, nie? Tak uczulam. <laughs>
Kurde. Znaczy, on mi mówił, że to będzie, kurde, właśnie po nowym roku otwarte. I tam, no.
Mhm.
A ja tam ładnie, kurde, sprzątam rzeczkę. No, bo ja tam czasami, no, Bronxa wypiję. No i tam ładnie sprzątam wtedy, po tym, po tych wszystkich, kurde, alkoholikach i ćpunach. No. Także tam jest czyściutko nad tą, nad tą rzeczką. No.
Mhm.
I ja tam ładnie, kurde, się staram, kurde, jak mogę, no.
No dobrze, to niech pan się stara. E, Bo na razie, no to co, panu, pan dopiero co zdążył tutaj się rozpędzić z tymi godzinami, ale niewiele pan zdążył wyrobić, nie? Ile tam pan, no dwanaście godzin widzę.
No właśnie, kurde, bo wie pan, ja też jestem zapracowany, kurde. No.
No, a pracuje pan teraz, czy nie?
No pracuję w tym momencie nawet.
Fabizm. Trzy złote.
Aha, przed komputerem.
Przed komputerem, no wie pani to, ile to jest roboty?
Chuj z tym kuratorem, gdzie jest koko kurwa pozdrowienia ze Starogardu Gdańskiego pik pik, gdzie jest kurwa koko.
No wyobrażam sobie. Dobrze, panie Łukaszu, to w takim razie proszę o tam kontrolowanie tego, czy to jest otwarte ten C K I S, ale od stycznia się trzeba wziąć do roboty i te godziny odrabiać, tak?
Jeden złoty. Jebać panią kurator, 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 jebać panią kurator.
Od stycznia. Nie, no normalnie ja będę pamiętał o takich rzeczach. Ja tam lubię właśnie z, sprzątać śmieci, zbierać butelki, kurde, no to ja lubię takie rzeczy robić, to pani, to dla mnie to nie jest problem, nie?
Dobrze, okej. Jesteśmy w kontakcie w takim razie, panie Łukaszu.
Oczywiście, dziękuję pani kuratorko za telefon.
Dziękuję bardzo. Do widzenia.
Pozdrawiam.